Siemaneczko, z tej strony Rokoksy, Rokoksy, jest ze mną jukiyt.
Elo!
No i jesteśmy na moim serwerze, na którym jesteśmy tylko we dwóch. Jeszcze będzie, jeszcze będzie z nami kotek.
No. Może go kojarzycie, może nie.
Może tak, może nie.
Panie, to ja idę już zbierać drewno.
No, będziemy zbierać drewno.
Nie spodziewajcie się, nie spodziewajcie się.
Ten... Nie, sorry, ale ja już muszę ustawić. A nie mogę. Bo ja muszę ustawić dzień, żeby nie było tego deszczu. Dobra, niech będzie dzień. Niech zombie... Tego zombiaka!
Ale proszę!
Panie, ja, <laughs> ja mogę dętać, uważaj, tam Baśka jest.
Ja sobie drewno zbieram. Gdzie pan jest?
<laughs> Bo ja nie wiem, pana zombiak goni? Czy mnie?
Nie. To pana. O Jezu, już na samym początku mamy te problemy. Oczywiście ja zombiaka łapką zabiję, bo jestem takim koksem. Chodź mi pan pomóż tego zombiaka bić.
Czekaj, bo mnie zombiak... O, a to ten. A! Ja mam cztery i pół serduszka. Panie, pan mnie wlał.
Chciałem sprawdzić, czy się możemy bić. Panie, to ja zrobię craftinga już.
Włączałem P V P.
Ja już mam craftinga. Gdzie go postawić?
Postaw pan to gdzieś tam, gdzie chcesz.
Yy, no, może kolejny, znaczy raczej odcinki będą na kanale Rokoxa, nie wiem. Może na moim też się pojawi, może, może.
Mam, na, mam nadzieję, że na twoim też się pojawią.
może. Ale raczej tylko na twoim będą.
Czemu?
<gasps> Ile pasiek! Uciekam stąd. Tam jest.
Bo pan nie ma, pan, pan cały czas nie ma programu?
Cicho pan bądź. Yy, gdzie tego craftinga postawić?
A widzicie, dlaczego on co chwilę intra wrzuca? Nie ma, nie ma program, nie ma programu.
Ja sobie lepiej mieczyk jakiś zrobię, albo idę do kopalni może.
Ja se, człowieku, ja muszę coś zaciukać, bo ja <laughs> potrzebuję się odregenerować.
Pani. A ja sobie zrobię kilo.
Ja idę zaciukać jakieś zwierzę. Kurna, musi być ten deszcz.
I sobie... Sobie...
O, pięknie, nie ma deszczu, zombiaki się będą chodzić. Ja dedam, dedam! Mam dwa i pół serduszka. Masz jakieś jedzenie?
Nie mam.
Panie, ratuj mnie pan. Mam dwa i pół serduszka.
Pan ma, pan weź się pan zajmij.
Widzę świnie, widzę świnie, dobra, będę miał więcej serduszka.
Weź, weź się pan zajmij, żeby jakąś farmę może czy coś. Idę do kopalni po prostu.
Ja tutaj świnie, człowieku.
Creeper! Kurde, buchnął, dedam.
Ile tu żelaza jest?
I jeśli ktoś zna jakieś programy do nagrywania, to niech tamtemu panu poda.
Kurde, ile tu żelaza jest, ale mam mało H P i wolę sobie uciekać. Mamy fajną kopalnię, dużo żelaza tu jest.
Dobra, ja morduję wszystkie świniaki w okolicy.
Nie morduj! Będzie, będzie, zrobimy sobie
Ale ja i tak się będę gdzie indziej mieszkał. <laughs> To jest brzydko.
<coughs> Będziemy się znów wynosili, bo wiesz, jedzenie, takie rzeczy. Weź pan się, żeby ten, żeby jakąś far-, żeby na farmę jakąś.
Na farmę? A co ja mam na farmę? Co mam? Po co mi farma na razie?
No bo żeby jest, żeby jedzenie.
Człowieku! No to panie, pan woli robić chlebki czy mordować zwierzęta?
No tak, ale może też zrobić farmę zwierząt chyba, co nie?
No, to na razie to też człowieku nie. Bo musimy niestety je czymś zagonić.
No, ale musimy na początku zrobić farmę.
A na początku, no to nie musimy mieć farmy, na razie możemy chodzić po świecie, wiesz? Dzisiaj będziemy mieli odcinek z, z eksploracji.
No, trochę sobie ten. W ogóle Rokox nagrywa nowy program, który mu poleciłam.
No i przynajmniej teraz nie będzie lagów! Mówiłem, że do następnego odcinka to naprawię.
<laughs>
A słowo ciałem się stało.
Jezu. No widzicie od razu, że tak.
Zobacz, zobaczcie, jakiego on ma fajnego skina. Chodź pokaż.
Kto?
No ty. Farfoclu.
Jakiego, jak, jakiego mam zenka?
No, to jest stary dziadek. Zobaczcie.
Gdzie? Gdzie ja postawiłem to?
Zobacz, on ma takie ładne okulary, a ja mam iluminaty.
Pa, pan zaro, pan zarobił crafting?
Tak.
To weź, bo pan postaw.
Ła! Baśka! To ta sama, co mnie <laughs> wtedy lała. Panie, pomóż mi pan, to, to jest Baśka pod drzewem.
A ja mam jedno serduszko.
Ona, ona się, ona chce się ubić, rozum. Skąd pan masz jedno serduszko?
No bo wpadłem gdzieś.
Teraz mi nie pisze, ile nagrywam, ale okej. Na wyczucie. Będę musiał patrzeć na tutaj, na o której zacząłem.
Panie! Chodź pan tutaj. Postaw pan craftinga.
Dzisiaj nagramy od razu dwa odcinki po kolei.
Chce pan trochę kobla?
Sprawdzę, ile się nagrywa. Ile tu piszę. Ja nie wiem, gówno. Aha, a pięć minut nagrywamy, dobra.
Już?
No już, człowieku!
Panie, ja idę do kopalni po żelazo, bo tu bardzo dużo żelaza.
Po węgiel, a nie po... Ja potrzebuję węgla, żeby oświetlenie zrobić.
Ja trochę węgla mam. Ja idę żelazo zarąbać z kopalni.
To idź. To powiem tylko tyle. Ej, powiedzieć naszą tajemnicę, którą robiłeś przed odcinkiem.
Ale co ja robiłem? Nic nie robiłem.
Coś, coś w kopalni.
Ale nie, ja tylko sobie ten, sprawdzałem, tak oglądałem kopalnię.
Oglądam sobie kopalnię. No, dobra.
Człowieku, ile tu jest żelaza? Jakieś dziwnie poukładane.
Będzie pięć łapek, wyjawię tą tajemnicę.
Ojej, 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 tak naprawdę to było nieprawda. On sobie to wymyślił, wiecie?
Nie, ja wiem, co ty robiłeś w kopalni.
Ja sobie tylko oglądałem i patrzyłem, czy jest dużo żelaza, żeby na odcinku to przyjść. Żeby po prostu nie...
No widzicie, ja cheatował, patrzę przez żelazo. Ja idę, ja idę zarąbać ten crafting i od ciebie uciekam.
Ojej!
Do widzenia.
Ej, a ja się do ciebie wpiszę T P. <laughs>
Dobra, kolejnego świniaka idę mordować. Kurna, z tego dziadek nie wypadło mięcho. Ile świniaków! Dobra, zabiję jednego, a dwa to może dla ciebie będą. Dobra, mam siedem mięcha, ja, to, ja od ciebie uciekam.
Będę miły, dam ci żelazo, jak nie uciekniesz.
Dobra.
Mam trzydzieści trzy.
Ile kurczaków? Ja sobie wezmę, ja zaraz coś, nie wiem, zrobię, ja robię małą kanciapkę.
Mam trzydzieści trzy żelaza i uciekam z kopalni. Prawie mi się kilo skończył, ale to mniejsza z tym. To jest jakiś drew... kamienny...
Ile, ile tam nagrywam? siedem minut nagrywamy.
Już? Jak to szybko leci, ja pierdzielę.
No, widzisz pan? Ja, ja się chowam, bo jest, idzie noc, ja się tutaj schowam pod ziemią. No, czyli za chwilę będziemy kończyć odcinek. Ale nagramy kolejny.
Gdzie pan tutaj chodzi?
Ja robię kanciapkę.
A! Pan gdzieś tu wpadł.
Gdzie on jest?
No obok pana chodzę. Panie, chce pan żelazo? Ej.
Daj!
Ja chyba tam pójść. O, sorry! Nie bij. The hell? Mam jedzenie. <gasps> Prawie dadłem. Mam pół serduszka, nie wiem, proszę.
Hmm? Ja kopię kubyl, kopię kubyl. Ty robiłeś dzień? A nie, ja myślałem, <laughs> a to jasno jest, a ja myślałem, że jest dzień.
Panie, chce pan żelazo?
Daj pan.
Pan mi daje jedzenie jakieś.
Więcej nie mam. Mm, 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 mm.
Sprzedałem panu większą część, ale...
dwadzieścia jeden.
A ja mam dwa, osiem, mam tylko dwanaście.
<laughs> Dobra, to w tym miejscu kończymy odcinek. Cześć! Jeszcze był ten, ten pan ze mną, to się ten niech pan tam pożegna.
Cześć.